Pogłosu już nie ma.
Trwają przygotowania w tej chwili. Już
I mamy drugi głośnik też działa.
podłączone jest nagłośnienie.
Także Mirosław Rostękowski, brawo.
Pan Sendecki.
Mirosław Rostękowski składa, bardzo ładnie proszę zwinąć w gniazdko te przewody. Szanowni Państwo, ja się nazywam Eugeniusz Sendecki, reprezentuję tutaj Telewizję Narodową. Witam naszych stałych bywalców. Porządek jest bardzo prosty i oczywisty. Proszę wchodzić z lewej strony i tłoczyć się przy mikrofonie. Nasze spotkanie tutaj ma charakter przyjazny. Mamy tutaj swoje do powiedzenia, jeżeli chodzi o pamięć o tym, co się wydarzyło 13 grudnia 1981 roku i potem. Mamy pretensje do generała Kiszczaka i do generała Jaruzelskiego i do całej tej elity PRL-owskiej, że zanadto zbliżyła się do masonerii światowej. My przychodzimy pod willę generałów od kilku lat. Pierwsze filmy, jak Państwo sięgniecie pamięcią, są z 2008 roku. Wtedy Telewizja Narodowa pierwszy raz była przed willą Jaruzelskiego i już wtedy mówiliśmy, że mamy wielkie pretensje o to, że przekazali władzę nie tym, co trzeba, przekazali władzę złym ludziom, masonerii waspowskiej, ludziom, którzy po prostu są przeciwko Bogu i ojczyźnie. Śmieli się z nas, niektórzy mówili, że jesteśmy agentami rosyjskimi. No a teraz się okazuje, że mieliśmy rację.
Mikołaju!
No i cóż, no i czas biegł. Z 2008 roku się już robił rok 2014. Zrobił się już rok 2014. Po drodze już w tym ostatnim roku, co minął, pożegnaliśmy się z generałem Jaruzelskim.
Mikołaju!
Były to dramatyczne chwile, pełne no, emocji negatywnych. Podczas pogrzebu wydarzyła się po prostu no, bardzo oczywista eskalacja tych wszystkich negatywnych uczuć. Agentura chciała te wszystkie negatywne uczucia zwekslować na uczucia antyrosyjskie, ale im się nie udało, ponieważ dzięki wytrwałej pracy Telewizji Narodowej już się ludzie dowiedzieli, że z tą Rosją to nie jest taka oczywista sprawa. Ot chociażby taka informacja, że najważniejsza firma Gazprom, najważniejsza firma rosyjska nie jest w rosyjskich rękach, tylko w rękach ludzi mieszkających w Nowym Jorku, nazywających się naprawdę nie po rosyjsku, nie po słowiańsku, tylko po hazarsku. No takie są fakty. W ciągu tych ostatnich 6 lat, od 2008 roku, jak co roku przychodzimy pod willę generałów, no to się okazało, że Informacja o Hazarii, o agenturze sowieckiej, która jest szkolona w Birobidżanie, jeździ po świecie i udaje Żydów, no to ta informacja stała się już właściwie tajemnicą, właściwie już nie jest tajemnicą, jest po prostu informacją, weszło to w obieg publiczny i bardzo dobrze. I tak to się właśnie stało. Proszę Państwa, jest godzina chyba 21. Proszę mi podpowiedzieć, ktoś ma zegarek, to niech powie. Która jest godzina, panie Reiser? Jest godzina 21. To pomodlimy się. Proszę o zdjęcie nakryć głowy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pomódlmy się w intencji tych, którzy zginęli na skutek działań tych generałów. Ja bardzo proszę, żeby ktoś stanął przy krzyżu i go obciążał, bo niestety z nadmorza mamy informację od naszego przyjaciela, pana Ziembińskiego, jest silny wiatr i chyba będziemy świadkami, jak nawałnica dotrze do Warszawy z około północy. Przypomnę, że o 21 pod Belwederem spotyka się pan Słomka i tutaj dotrze o 24. O 20.
Aleksander nadciąga z odsieczą.
Aleksander, który Aleksander?
Orkan Aleksander nadciąga z odsieczą.
Aha, tak, ten orkan z nad morza to nazywa się Aleksander. Myślałem, że chodzi ci o naszego przyjaciela Aleksandra Mieczkowskiego.
Nadciąga z odsieczą, z odsieczą.
Szanowni Państwo, jest tak, że nasza impreza, wbrew temu, co niektórzy mówią, nawiązując do tego, że nie jesteśmy poważną grupą dysponującą dużymi pieniędzmi, poważną telewizją dysponującą wpływami w świecie mediów, ma charakter jak najbardziej poważny, chociaż obfituje w wesołe, takie humorystyczne akcenty.
Natomiast jeszcze nie skończyła się nasze modlitewne skupienie. Pomódlmy się w intencji tych, którzy przez działania stanu wojennego zostali doprowadzeni do śmierci. Módlmy się za ofiary stanu wojennego. Wieczne odpoczywanie racz naszym zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W intencji naszej ojczyzny wezwijmy anioła polskości. Pamiętajmy, że nasza ojczyzna jest królestwem niepokalanej, której strzegą aniołowie. Wszyscy ci, którzy podnosili rękę na Polskę, skończyli źle. Wszyscy ci, którzy zrobili krzywdę Polsce, odchodzą ze wstydem. Tak to jest, bo aniołowie strzegą dziedzictwa niepokalanej, pomimo tego, że my jako naród wiele razy nie stoimy na wysokości zadania. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz będzie grał na akordeonie Zbigniew Skatulski, który sobie już siada i rozpoczyna. Nakłada beret Stronnictwa Narodowego, pozdrawiając swojego prezesa.
Ludwika Wasiaka pozdrawiam.
Szanowni Państwo, w takiej właśnie atmosferze chcemy spędzić ten wieczór, rozpamiętywać te wszystkie ważne rzeczy. Ja zaraz proszę o zabranie głosu, jak zagra i zaśpiewa pan Skatulski i pan Mikołaj Rajzer, potem Tadeusz Wójcik, pan Lawina powie kilka słów. Przypomnę, że w naszym gronie jest pan policjant polski w stanie spoczynku, pan Józef Lawina, który tutaj właśnie filmuje i to jest właśnie bardzo ważne i bardzo dobrze, że tak tutaj jest. Zbigniew zapina uprząż. A już jest pan Handrała Mirosław, tak? Zapraszamy pana Handrałę tutaj, żeby powiedział kilka słów. Zbigniewie, twoje zapinanie uprzęży się przedłuża, a ja muszę tutaj jakoś nadrabiać głosem, muszę to komentować, mówić, żeby nie było, żeby lud nie odniósł, lud i policjanci, którzy tutaj pilnują, żeby nie odnieśli przez moment wrażenia, że my improwizujemy albo że nie daj Boże jesteśmy nieprzygotowani. Jesteśmy przygotowani. Witam, jest Radzio Siedlecki. O, Radzio Siedlecki chciałby coś powiedzieć. Bardzo proszę.
Bardzo miło, witam serdecznie zgromadzonych tutaj pod domem pana Kiszczaka, najgorszego złoczyńcy, który wyrządził najgorsze zło, jakie tylko mógł, już nieżyjącym świętej pamięci generałem, którzy wprowadzili w bardzo brutalny sposób z 12 na 13 81 roku. Wiadomo co właśnie i jesteśmy tu, aby powiedzieć panu Kiszczakowi, żeby nie oszukiwał, że jest chory, no może trochę, no może rzeczywiście jest chory, ale nie na tyle, żeby nie mógł odpowiadać karnie w sądzie przeciwko wprowadzeniu stanu wojennego, gdzie bardzo wiele niewinnych ludzi zginęło. Wbrew pozorom bardzo, ale to bardzo dużo osób zginęło. Dziś jadąc na ten protest spotkałem się z ludźmi, którzy po prostu mówili: ty młody człowieku, nic nie wiesz o tym, co się działo. Za komuny było bardzo dobrze. Za komuny było bardzo dobrze. A pan Kiszczak to już jest bardzo schorowany człowiek.
Tak jest.
Bardzo schorowany człowiek, więc weźcie mu odpuśćcie. A ja tej pani powiedziałem, jak to mamy odpuścić? My chcemy tylko sprawiedliwości. Kiszczak, domagamy się sprawiedliwości. Panie Kiszczak, jeśli słyszysz, to miej chociaż odrobinę honoru i godności i powiedz, dlaczego to zrobiłeś i przeproś, przeproś nas Polaków. Przeproś, jeśli masz za grosz ambicji i honoru.
Przygotowania do występu Zbigniewa Skarczulskiego z przyczyn technicznych wydłużają się i za chwilę oto usłyszymy tego wirtuoza narodowego. Przypomnijmy, jest to członek Stronnictwa Narodowego z Łodzi.
Dobry, panie doktorze.
O! A, z Biura Bezpieczeństwa, tak? Sokalewicza jeszcze dzisiaj nie widziałem. Tak, do 22. Nie, ja im będę dawał zaproszenie wszystkim, natomiast jestem umówiony, jestem członkiem zgromadzenia zgłoszonego przez Sokalewicza, czyli przez KPN. I tyle. Natomiast zgodnie ze swoim obowiązkiem, jeżeli będziecie chcieli na przykład coś ogłosić,
Słuchaj, jest tak.
Dobry wieczór. Chciałbym też powitać jeszcze raz wszystkich w imieniu Ruchu Oporu i bardzo chciałbym podziękować policji, która nas dzisiejszego wieczoru ochrania, żeby nas tu jakieś upeki nie wystrzelały. I chciałbym również poinformować, że impreza oprócz ochrony policji znajduje się pod ochroną Ruchu Oporu. Dziękuję bardzo.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak ciężka dziś moja rana.
O, przecież w bramie miga światełko, prawdopodobnie to jest że otwierana taka właśnie jest lobby. Przewieźli ze szpitala do domu. Tak. Jest w domu? Jest w domu.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka jest twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Jest, bo go z przymusowego leczenia sąd nakazał przywieźć do domu.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś moja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Ale nie wiadomo, czy to jest męski. Nie, to czy ta willa też jest kradziona?
Tyle razy pragnęła wolności, tyle razy tak, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Gienia, wiesz, że Kiszczak sługa prosto ze swojej willi, bo został przywieziony wczoraj tu do domu.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, jakże wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Ale nie wiadomo, czy go nie schowali.